O, nie widziałam wam tam. To ja TvOlivier. I dzisiaj ja mam nową gazetkę. O kurczę! O, tu mamy z tyłu moje dwa samochody, co już mam. I teraz będę miał trzy inne. Jedno, dwa, trzy. To ten samochód jest Lamborghini. I to jest o tu z tyłu. O ten. Jestem u mój basen nowy i widzę i buduję ten. Zostaw. Zaraz i wracam. Skończyłem. I coś mi nie podoba się. Widzicie te naklejki? To się nawet nie podoba mi. To woda i naklejki miksują się i potem zniszczone. To nie wiem, dlaczego chcieli tego mieć. Ale tak wygląda. Chyba tu się chyba rusza, nie. Ale to jest Lamborghini. I chyba, ja nie wiem, czy jeśli tak spróbować, to może flotować na wodzie. Ten złoty kolor jest bardzo super. I nie wiem, czy będzie flotować. Okej. O! Widzicie? Jest jak watercar. Pa, pa, pa. Poczekajcie, patrzcie. Napiszcie o mój koment, czy lubicie, jak flotuje, czy jak jest nie u wodzie. To mi się podoba, jak jest u wodzie. To patrzcie, flotuje. Nawet jak tak zrobić, nawet nie idzie nawet jedno do końca na dół. To już kończę. Pa, pa!